Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy sernik Słodka Chwila. Potrzebować będziemy kilogram sera z wiaderka, jeden budyń czterdzieści gram bez cukru, szklankę cukru, cztery jajka. Ponadto będziemy gotować budyń. Mam tutaj trzy szklanki mleka, a w jednej rozprowadzę trzy budynie, pół szklanki cukru i dwie duże łyżki kakao. Jeżeli kupimy budyń kakaowy, to nie musimy dodawać kakao. I gotuję budyń i wyłożę na przygotowane ciasteczka. Forma siedemnaście na dwadzieścia siedem centymetrów. Budynie rozprowadzam w szklance mleka i na gotujące się mleko wleję zawiesinę budyniową. Ja zawsze na koniec dodaję cukier, ponieważ niekiedy ten budyń lubi się przypalać. Dodałam również kakao i dokładnie zawiesinę budyniową mieszam. I później wleję na gotujące się mleko. Ja mam garnek o grubym dnie, więc ja tylko budyń zagotuję i zaraz wyłączam. Jeżeli mamy garki o cienkim dnie, to tak minutkę możemy ten budyń przygotować. Rozprowadzamy idealnie budynie z kakao, abyśmy nie mieli grudek. Jeżeli mamy grudki, możemy <clears throat> ten budyń przelać przez siteczko, ale ja raczej staram się rozprowadzić równomiernie i wlewam na gotujące się mleko. Budyń jest y, gotujący się, rozłożymy na ciasteczka, ponieważ ciepły budyń lepiej się rozprowadza po ciasteczkach. Tak, u mnie już się budyń zaczyna gotować. Należy intensywnie mieszać, abyśmy nie mieli grudek.
Tak, budyń już mam ugotowany, tak jak wspominałam. Dodaję cukier i dokładnie mieszam. Ja mam ten garnek, że jeszcze się ten budyń gotuje. I teraz ubiję jajka z cukrem na puszystą masę. Tak, budyń już mam ugotowany. Teraz ubijam jajka. Masę jajeczną już mam ubitą, dodaję budyń. Masa jajeczna ubita z cukrem. Pomieszam i dodam ser. I dokładnie mieszamy. Tak. Już mam przygotowane. I teraz łączymy składniki masy serowej. Tak. Masę serową już mam przygotowaną. Jeszcze zbiorę brzegi, przemieszam i już mamy. Będziemy łączyć sernik. Wykładam budyń na, na ciasteczko. Rozprowadzam po całej powierzchni. Rozprowadzam cała powierzchnia i na budyń wykładam masę serową.
Sernik będziemy piekli godzinę czasu w stu siedemdziesięciu stopniach. Później studzimy przy uchylonych drzwiczkach. Tak, wyrównuję powierzchnię i sernik wędruje do piekarnika. I tak oto sernik Słodka Chwila jest upieczony. Możemy posypać startą czekoladą, a możemy posypać cukrem pudrem. Najlepiej, jeżeli sernik jest kilka godzin w lodówce, a najlepiej całą noc. A tak sernik wygląda w przekroju. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Sernik Słodka Chwila.